Siema! Nie spodziewaliście się mnie w takiej gierce. Ostatni raz ją nagrywałem chyba w trzecim sezonie i dziś wam pokażę, jaki ze mnie nie jest kozak. Ale coś tam strzelać potrafię. Zostaw lajka i zapraszam na film. Kambodżańczyk! Ciastko, właśnie poprowadź nas ku zwycięstwu. Pierwszy level, ty się znasz.
Dobra, to dawaj, to gdzie zaznaczone jest, stary, o tu.
Lepki
Lepki kuta Kambodża.
Nawet nie mam tego odkrytego, dobra, kurwa, Kongo TV się.
Na ten klejący się dom lecę, niebieski.
Kongo TV się zaczyna tutaj.
Ej, spadamy na jeden domek, jak najbliżej siebie. Ładujemy na 3-4 i wygrywamy ten mecz, a z kodem i dajecie zarobić dla emeryta.
Jakim kodem? Bo było pipnięte.
Kodem i...
Cały czas jest pipnięte.
Kod i...
<laughs>
Jakaś cenzura się tutaj wkrada.
Kod i...
O, ty jakiś ty, na desce ktoś kurwa zapierdala, surfer jakiś ty.
To idzie wszystko wypipać.
Kod i...
Dobra, właśnie kurwa broń dla widza.
Jest tu ktoś?
Śpi!
To jest?
A są tu oponenci w ogóle?
Śpi! Ja zabiłem, mam drugiego.
No to drugiego już nie uśpisz pewnie, co?
Mam jeden nabój mam!
A widzę, u ciebie pod chatą są.
Śpię!
Ty śpisz?
Nie oni, oni!
Dobra, czekaj tutaj, kurwa.
Ty, ja rękawicę jaką znalazłem.
Śpię! Rozjebałem wszystkich! Cały się prezent dobry w chuj!
O ty
Nie wiecie, ale ja mam kod. Kod IsAmU w sklepie Fortnite. Wpisz go teraz i kup zajebistego seskina albo jakiegoś fajnego tańca. A jak już tańce i skiny masz, to kup se Battle Passa z kodem IsAmU.
Zatańczyłeś im?
A ci na ci nie.
Ej, o ciastka są na chacie.
Na chatę ciastka biegniemy.
To ty pierdolisz, wjebali mi się? Komornicy?
Ta, z ciebie na mnie.
<laughs>
Gdzie?
Jeszcze tu.
Kurwa.
Na oznaczeniu.
Kurwa. Dobra, widzę.
Ej, wyskoczył na mnie!
Kurwa, jak wyskoczył tej.
Nade mną jest!
Gdzie?
Jak wysoko wyjebało mnie.
Dobra, leży jeden. Ale ja tu muszę, kurwa, ten.
Kurwa! Na domie jest tu!
Czekaj, już, czekaj, tylko pielęgniarkę, kurwa, odpalę i zaraz ci pomogę. Widzę go przez okienko, ty.
Ja Spider-Man jestem. Pa. Peter Parker.
Dawaj, kłoczek tu, kurwa.
Boczek, patrzę z daleka na ciebie.
O kurwa, ammo mi się w nim skończyło. Leci. Leży.
Pięknie śpią? Umarnięci?
Oczywiście.
A ci na ci etno. A z kodem IsAmU. Ej, schodzę z góry.
Dobra, wymienię.
Ej, ja to wygrywam ten mecz, bo ja w ogóle dzisiaj chcicę mam na Fortnite'a.
Dobra, chodźcie tu, bo ja mam beczkę, rzucę wam.
Ja mam bardziej na CSK, ale kurwa już...
Hopie, tu się rozgrzejemy, tam wygramy.
Tu jest Fortnite. Rzucam beczkę tak, że nad tobą będzie powinno lać.
Ciastko, wiesz, że ja dobrze gram w Fortnite'a tylko dlatego, żeby poruchać w domu, bo Monika jest kurwa uzależniona?
Chodź na to beczkę, ty.
Tak?
Idę, idę, no. Monika lubi Fortnite. Ja z nią pogram, wygram mecz i ona od razu leży z rozklapichą.
<laughs> Kurwa, to chociaż jeden plus tego Fortnite'a.
Ile macie fragów?
Ty.
Kurwa, ci powiem, że bez budowania jest fajny.
Znaczy nie, no jest okej. Też teraz.
Bez budowania jest spoko.
Jak już, dopóki mi się Maciek nie buduje, kurwa, to jest w porządku.
Stary, jak Maciek ma 4 lata i się buduje.
Jakie pola, ty, jakieś magnetyczne.
Co to jest za pole?
No znalazłem to na chacie.
No, człowieku, ja mówię tak, atakują nas kosmici. Pater to, pato. A nie, nie mam naboi, dobra.
Ty, Meduza tam, kurwa, na tej złotej klocka, kurwa, stawiał i chuj.
Trzeba ochrzcić mu mieszkanie trzeba.
Wysram się u niego. Cicho.
Poszedł się wysrać na złotej?
<laughs>
<laughs> Jebany tygrys, kurwa.
Ja też bym to zrobił jako pierwszy.
Stary, ale to jest dominacja genetyczna. On mówi tak, wjebał się gościowi na chatę i u niego się wysrał. Za jego pieniądze. Dominacja genetyczna.
Znaczy nie wiem, czy się o to, czy się wysrał, ale poszedł tam.
Jak zrobisz kupę u niego na chacie, to już masz nad nim kontrolę, stary.
Kurwa, a mogłem w sumie.
A tutaj piękny głaz był, tutaj spadł na łeb dla chłopa.
Ale aż tak, aż...
Ej, jedziemy do Goli się wysrać, kurwa. Robimy vloga, normalnie jedziemy w trójkę, jedziemy się wysrać, ciastko do ciebie na kanał.
Tytuł: Wysrałem się potężnego włodarza.
<laughs> Stary, jak to oddaj, lecimy. Let's go, let's go. Ej, wszyscy mamy wszystko? Ja nie mam amunicji za bardzo.
Ja...
I jeszcze w gwiazdkach nie spuściłem wody.
<laughs>
Ej, zróbmy tak, nie wiem czy damy radę. Kto się obrzydza kupy? Czyli idziesz srać pierwszy, ja później sram po tobie, a ciastko na nasze ten, klej trzecią i mu nie spukujemy tego.
Nie? Ty wiesz.
O, tutaj trzy skrzynki są, ty, gdzie to jest?
Ty, bo tu trzeba mieć klucz. No, jakiś klucz trzeba mieć.
Ej, wyobraźcie sobie, że on wchodzi i takie batony są.
A mamy?
Nie, a ty?
Nie mamy, kurwa.
Ej, robimy mu Lego?
<laughs> Taki zrzut.
Ej, no stary, no Wojtek mnie wpuści, powiem, że będę chciał walkę. On mnie wpuści na 100% i powiedz, mogę iść siku. I potem, ciastko, mogę iść siku i potem ja jeszcze i zrobię sobie tego zdjęcie.
I czekamy, aż będzie chciał do łazienki pójść.
Stary, jestem ciekawy jego reakcji. Czekaj, chodźcie tu. Ej, robimy ten film, normalnie.
O kurwa!
Ja i tak mam BMK na dotarciu, kurwa.
To by było mocne.
To ja ci mogę ją dotrzeć, jak chcesz.
No, ty ją kurwa zatrzesz.
Nie, no nie, ale nie no, ale M4 się przejechał.
Ciastko. Ty, tu są te. Chcecie?
Co masz?
Niam, niam. Zobacz, ciastko, jak zgrabnie zmieniłem temat.
Kolandy. No, <laughs> ja wiem, że ty to...
<laughs> Ty, ale WD klejesz z detailerem, on by ci ogarnął czwórę.
No, ale ja wolę od ciebie.
No właśnie, to jest ten problem, kurwa.
<laughs>
To jest ten problem.
A tu jest ta skrzynia.
Z kodem IsAmU. <clears throat>
I tak pikło.
Tak, kurwa, nie będziesz pamiętał. Nati, nati, get no, i nati, get.
Chociaż te wszystkie auta i tak są bardzo podobne, szczerze mówiąc. M3, M4, takie, znaczy dosyć podobne, mówię, że takie same, ale...
Ty, co to jest? Launchpad normalnie?
Ej, ciastko, jak chcesz, to możesz moją M3 odebrać sobie i kupić.
No...
O kurwa, idzie tak zrobić?
Jak mi kurwa za nią zapłacisz, to spoko.
No i już się właśnie dogadaliśmy, kurwa.
Ej, normalnie idzie położyć launchpada.
No dobra, okej.
Pokaż.
Okay. Kłoczek teraz lepiej zarabia, to jeszcze Kłoczek się z dwójkę do leasingu dorzuci i chuj.
Mam w łapie.
Będziesz Kłoczek mógł kurwa dwa razy w miesiąc się przejechać.
Kurwa, ciastko, jakbyś kupił taniec luzaków, kurwa.
No.
Bo jest...
Co to kurwa jest? A to jakieś liwe.
No to co my tańczymy, a jeszcze jest taniec dziwek.
A nie, dobra, czekaj, bo ja tu patrzyłem na jakąś liwę, kurwa.
Nati, nati, get no.
Nie widzę oponentów.
I nati, get... Gdzie?
Nie widzę.
A weźmy może zlecenie?
Ty, a gdzie tu jest zlecenie? Tu gdzieś na dole.
Ja idę po zlecenie.
To leć.
Nati, nati, get no.
A ja się rozglądam.
Typ!
Gdzie?
Obok mnie, kurwa!
Co ty gadasz? Ej, typy!
Kurwa, ty! Dobra, dostał stówę.
Ale dostał, kurwa, tubę ode mnie.
Leży to.
Jeszcze jeden będzie.
Bije tego leszcza, dobrze.
Ej, on mi wykurwił. Czekaj, ciast.
Idzie tutaj, tutaj, tutaj jest.
Czekaj.
Złota pompka miał, ty!
Weź, weź, weź. Gdzie?
Za drzewkiem takim u mnie.
Dobra, idę go kurwa dojechać, ty.
Jedziemy.
Podszedł. Ej, obspermił mnie jakimś glutem!
Pokaż mi.
Leży.
Wyjebał się, a jeszcze jeden, czy umarł?
Umarł, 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 to wszyscy.
Co?
Bierzcie, bierzcie, bierzcie. Ej, strefa.
O kurwa, jeszcze full chill wagon jedzie jakiś.
Chillwagon!
Chillwagon.
Nichuja.
Dobra, palimy wrotę stąd, ty.
Siadaj, ciastko.
Ja mam launchpada do zajebania jak coś.
O kurwa!
Ej, walo z góry.
Dobra, jest pizda, jest pizda.
Biało ma jeden z górki tu.
Dobra, dobiję chwasta.
Dobrze, kurwa, krótko ciasto z frajerem.
Ja se launchpada zajebałem.
Pies, pies, pies!
Co to kurwa za wilk jakiś, ty?
Weź, weź, weź pomp.
Wilczurzyca.
Weź to.
Beczkę wezmę to.
Ej, granaty ktoś rzuca! To wy?
Kurwa!
Kościół!
O kurwa, ale górka. A, pizdę mi wyjebał ze snajpy tu.
Dostał, dostał. Kurwa, ciastko musisz, on zero ma, zero ma. Znaczy zero kewa.
O kurwa, głaza ci rozkurwia.
Nie. Mało ma.
Kurwa, bo! Kurwa!
Jeszcze tamten.
Uciekaj, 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 ciastko! Kurwa, ale jesteśmy w to dobrzy!
Kurwa mać!
Słuchajcie, wiecie, że Kononowicz i Major będą w jakimś tam super ekspresie, czy chuj wie, co to tam jest?
Stary, Kononowicz się rucha z
Majorem, tak.
Majorem 100%.
No ja wiem o tym.
No i tam siedzą i jest parówka podlaska podawana co wieczór.
Nie.
Po.
Podlasie, Podlasie.
Mi się wydaje właśnie, że Konon odpierdala tam, kurwa, dla Majora.
Czeku, no Konon jest do niego zazdrosny w chuj. Ej.
Ja pamiętam, jak on jakieś, kurwa, małolaty na live'a wziął, stary, to był hit, kurwa.
Stary, one w tym smrodzie wytrzymały?
Kurwa, stary, jak on mnie tam mlekiem poił, kurwa, ty.
Stary, <laughs> jak on je
Ja pierdolę.
No poważnie ci.
tam mlekiem
Ej, wiesz, co jest najśmieszniejsze? Nawet ładne były.
Stary, najgorsze jest to, że tam z pępka z tęchlizną jebie. Nie no, one musiały tam na covidzie przyjść, że tego smrodu nie czuły. Ej, chodźcie tu na jeden budynek, tu, na ten, na ten, na ten.
Na ten.
Na ten?
A na ten? No dobra, na ten.
A chuj, to ja już nie dolecę.
Ja już też jestem O luju, ciastko.
No to jednak na ten lecimy. O kurwa, się
Ładnie, nie ma...
O dobra, kurwa, ty do śmietnika się wjebałem niechcący.
odbiłem. Ładnie wpadł do śmietnika.
Ciastko, ładnie, żeś zniknął.
No. A to jestem, kurwa, Houdini.
<laughs> Houdini, kurwa. Nikogo nie ma w śmietniku. Ej, gościu, gościu, gościu! Wyjebałem go.
Ja mam ciosa, bo nie mam broni żadnej, ty.
Kurwa, ciastko, ja cię asekuration cały czas.
Tak.
Typ!
Tu masz broń.
Typ! Pode mną!
Dobra, dawaj, biorę.
Ej, no.
O kurwa, strzelił mi tu.
No, zajebałeś mi go, kurwa!
A, <laughs> Essa.
Ty jesteś takim chujem, nie? Ja się cieszę, że cię podpisałem, kurwa.
<laughs>
Natural?
No.
A nie chciałbyś robić windykacji?
Chciałbym.
Brać od tych chujów procentów? Bo oni,
O.
No.
kurwa, nigdy mi nic nie dają, nic!
Mogę.
A co ja mam ci dać, jak ja nie zarabiam?
No właśnie.
Mogę podjeżdżać tam.
Podjeżdżaj do nich, kurwa, ty jakbyś tymi swoimi zapasami bengalskimi ich złapał, to jest koniec.
Człowieku jak nata teraz. No.
<laughs>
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 Posprzątanet. Nati, nati, get, no. Z kodem IsAmU.
Kliknąłem. Tutaj typek u mnie gdzieś, pode mną.
Nie no, fajnie, fajnie.
Ol dostał ciosa na hita.
Ale co, zabiłeś go na trup?
No, tak na trup, ale miał 50 zdrowia, nie wiem czemu.
Może go plecy bolały jak mnie.
Może być, że 50 HP tylko.
Ja też w Fortnite, jak się loguję, mam mniej HP.
To tak było raczej.
Orężadę można kupić? Jestem przy orężadowni. Ciastko, coveruj mnie. No ma w chuju człowieku, harnasia pije.
Idę już. Nie, bo Arnolda piję, no.
Tu masz dużego, możesz sobie kupić za złoto. Co ci kupić?
Kurwa, stary. Stać mnie.
Wiecie, że ciastko mi w kasynie kupił chipsy?
Tak?
No i muszę mu oddać.
<laughs>
<laughs> Ej, stówę normalnie mi dał, ale ja miałem smutny dzień tam.
Powiem ci tak, jakbyś zarabiał 150 koła miesięcznie jak ja, to też bym zarabiał.
Ty, lama!
<laughs>
Ej, Natuś, a ty kiedy...
Jak już zarabiam 150 koła miesięcznie, to bym cię z całą rodziną wykupił.
Ej, Natuś, a ty kiedy przyjeżdżasz?
Co? Gdzie?
Na Poznań?
Pewnie niedługo.
A czemu cię nie było w
Ty mi zawsze...
Tak
ogóle?
Jak jesteś najebany, to zawsze do mnie jedziesz, jak jesteś trzeźwy, to nigdy.
naprawdę to...
Właśnie, ty co to jest to działo obfitości? Co dodaje?
Że masz
Leczy. HP i kewa.
w chuj potrzebną rolę.
I się ładuje. I się ładuje jeszcze.
Że jak nam no, to możesz nam życie uratować tym, będziesz naszym takim supportem. Kurde, ciastko jesteś.
Dawaj ciastko z tą maszyną do tych oponentów, co tam nam pokazują. Tu nie strzelaj w nich tam.
Gdzie?
Tam gdzieś są, nie? Jakieś zlecenie jest.
Ej, Kłoczek, tu jest ten.
Kogo?
A, uciekliście, dobra. Nie, nie.
No my już ucieknięci.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekaj, dobra.
My nigdy nie puszujemy, co ty?
Odpalaj tego Optimusa Prime'a i jedziemy gdzieś, ty.
To można...
Mówisz, jedziemy Optimusem?
Tak.
To odpalaj maszynę. Ej, bo oni gdzieś tu powinni...
Tak.
Ej, coś na zwierzynie jedzie tu.
Ej, koń!
Jest!
Widzę, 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 no dawaj. Kurwa.
Tu!
Tam, tam.
No kurwa!
Leży. <laughs> Gagri, gagri.
Jaki kutas.
Kurwa.
Lecą z góry jeszcze.
Ta, ale co z góry jeszcze tu gdzieś.
Dostałem ciosy!
O, mu najebałeś. Czy to on ci?
Ja dostałem ciosy, nie wiem gdzie.
Tutaj.
Dostałem raz.
Leży.
Dobra, ja teraz wylecę tą kurwa
Mój, kurwa.
Leżą, uff, kurwa.
maszyną, kurwa, obfitości.
Chodź, maszyno obfitości. Nati, nati, get.
Ej, ci nawet dobrze grali, a najebaliśmy.
Dobrze, no.
Strefa, nie?
O kurwa, się przestraszyłem! A to ciastko był bombą!
Bo...
A ty się, Kłoczek, nie zwolniłeś przypadkiem?
Ja zwolniony jestem, ale to wiesz. Umowa na wypowiedzeniu...
Ej, typy, typy autem, typy autem!
Gdzie? Faktycznie.
Wyskakuj, wyskakuj do niego! Dostał biało, biało!
Biało ma!
Dużo dostał, dużo dostał.
Nie, mój, mój!
Kurwa, czym on mnie rzucił? To był twój? Ale ty jesteś chujem, to pod fraga to zrobiłeś, czy co?
Mam go!
Ale ty jesteś kurwa pies.
Ale zatańczę na Tigeto mu.
Za to, chociaż dla Tigeto mu chociaż.
<laughs>
Kurwa, kłoczek też.
Ej, dobra, idziemy dalej, bo strefa zaraz nas zje. Ale ten kurwa kolegów zgubił chyba.
Gościu nam fragi kradł.
Jedzie autem jego kumpel!
No tak.
Dostał 40. Nie zajebał.
Nie możemy dać mu... On tu będzie jechać zaraz, ta, jedzie. Wybuchł!
Ale wybuch, stary.
Dobra, teraz go spizgać.
Dobra, jazda tam, kurwa.
Ej, biało ma! Kurwa, biało ma!
Kurwa, pierdolił mi.
Kurwa, gin! Nie, mi też.
Nie! Gdzie on jest?
Widzę go, widzę go, widzę go.
Gdzie?
Tutaj za drzewkiem, za drzewkiem tutaj na prosto. Jak się pinguje?
O tu, na blisko?
Tutaj, no, za drzewkiem był. Na dole tam.
Pierdala.
Leżeć tam.
Nie!
Że ja go kurwa nie zabiłem. Ja odjebałem taki ryż.
Ej, to jest mecz wygraną.
Ty dał mi jakąś tą, ty!
Ej, typy, most, most, most!
Ej, bo... Bomby!
Najebałem!
Ej, ale mamy daleko strefę, więc jest kurwa...
Autem, autem możemy.
Ale mamy ciastka z wyrzutnią.
Kurwa, ty, jest lipa.
Kurwa, na pick-upie jestem, stary, to jak będziemy na tym aucie, to ten. Dawaj, Szymon. Chodź.
Dawaj, kurwa, tym kłoczkiem.
No wskocz.
Już idę już?
I strzelaj w tym nas. O kurwa, żabę rozjechałem, niechcący, flaki wyjebało.
Ja musiał na górę wejść, żeby was strzelać.
No to a jak możesz się jakoś przeskoczyć?
Kontrol, kontrol.
Dawaj.
Okej, dobra.
Nati, nati, get, no. Nie, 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 nie.
Kurwa, stary, ty!
Niezniszczalność.
Ta. Pójdź w tą strefę, stary, ty.
No chuj, że zaraz paliwko się skończy, a po 7:30 jest na Orlenie.
Ale stary, to dawaj do tego, kurwa, ty.
Nie, bo ten jest na dwóch.
Lampadocini. Kurwa, ciastko, jak ty wyglądasz z tą lufą.
O tu się wpierdolimy na to górę.
Dobra.
Ty, nie, jednak OP jest, chłopie.
Nati. Ej, tam się coś pali, tam się coś pali!
Dobra, już z buta zara. Dobra, z buta, z buta. Przeładujcie bronię, jak nie macie.
A na górze też chyba jest. Biegnie tam, biegnie tam.
Ej, kto to strzelił?
Tam jest za tym. Tam jest.
On jest na lepszym, do góry spadochroniarze!
Dostał.
Na samej górze spadochroniarze! Uciekajcie!
Co się stało?
Spadochroniarze!
A kurwa, ty, to strefa.
O kurwa, to nie w strefie, ty, idziemy stąd.
Nieźle nas kłoczek, kurwa, umiejscowiłeś, ty.
Bo mi chodziło, żeby tu na górze być, o tu. Ej, typy pod nami!
Gdzie?
Tutaj. Tu. O kurwa.
Pokaż!
Podjeżdżam tam.
Dobra, my już jesteśmy.
No to oznaczony jest, kurwa!
Leży,
Nie!
Wybuch, piękny, ciastko go dojebał, człowieku, jak psa, ty coś kurwa schodzisz i sapiesz.
kurwa.
Ja se muszę drinknąć. Drineczkę jebnąć sobie, 50.
Ej, co tu się dzieje? Ej, taki szybki jestem.
Ej, typek tu napierdala do nas, zaraz wleci. Patrz, nad nami jest! Kurwa, dostał 30 tam.
Ej, jeszcze jeden! Wyjebał mnie, wyjebał! Nie dobijaj, nie dobijaj! Idę w krzaki, idę w krzaki, idę w krzaki.
Idź w krzaki, idź w krzaki, kurwa.
Pies, pies, pies koni! Góra, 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 góra! Na ciastku, na ciastku.
Muszę dla ciastka pomóc. Kurwa, nie widzę go.
Kurwa, obiłem go, nie! Zero ma, pali frytę, zero ma.
Ej, nie widzę go. Zero ma?
Obiłem go fest.
Kurwa.
Co za kurwa
Gdzie on
Musisz.
śmietnik.
spierdolił?
Za tą górką, za tą górką jest. Widzisz go, widzisz go, widzisz go.
Widzę.
Dawaj go, kłoczek. Obity jest.
Ciastko, chodź na
Dobrze.
Leży.
czworakach do mnie, chodź.
Chodź, kurwa, pod kiermanę cię biorę. Aż mi zminimalizowało Tibię.
Dawaj, dawaj, w krzaku jestem!
Kurwa, rzucił mnie jak kurwa worek ziemniaków, ty.
Co rzucasz ciastkiem?
<laughs> Jak meduska szyszkę dzisiaj.
Przestań tak mówić!
<laughs>
Normalnie podnoś, żeby, wiesz, szybciej było. I tygrysy, kurwa, musicie rzucać tym się.
I od razu kurwa rzucam tym.
Dawaj bombą od razu twoją.
Zgaj tym.
Ale kurwa Kongo tu jest.
Pierdalamy.
Kurwa, Kongo w chuj, idziemy. O kurwa, to na drugim końcu mapy jest. Przeładujcie bronię, nie? Jak się naładuje, to pizgaj znowu.
Ciastko, od razu wal w nas. Tylko powiedz, żeśmy stanęli, żeśmy byli równo.
O.
No, żebyśmy wszyscy obok siebie stali.
Na razie jeden ładunek się naładował, spokojnie.
Kongo TV, damy radę. Kurwa, Kambodża jak chuj.
Ładne Kongo w Fortnite.
Ej, dawaj, ciastko, tu bombami wal.
Mam tylko jedną? Dobra, jeszcze jedną, dobra, lecimy dalej.
Będziesz musiał się wyleczyć, kurwa, ciastek.
O kurwa, ty ja stąd się nie spierdolę?
Poczekaj.
Taki ślizg z dupy wyjeb.
Na kontrolu zjedź sobie.
Dobra, lecę tam.
Na chuju sobie zjeść ciasto.
Dobra.
No, albo na chuju se zjedź. I krzycz, kurwa, Kambodża.
<laughs> Ale Kambodża by była.
Ja pierdolę ten casting, naprawdę, choroszko.
Ej, typy tam walą do nas. Dostał 150. Dwóch po 100 dostało tam.
Ej, chodź do ciastka. Pod spód, pod spód, pod drzewo, pod drzewo.
Dwóch po stówce dostało. Tyś się tam lecz, nie? Żebyś nie miał lipy.
Ciastko, lecz, lecz, lecz. Kłoczek ma full, kłoczek ma full.
Kurwa, drzewo.
Widzę, ale dostał!
Dostał stówę znowu. Ale ich tam pizga.
Ale robię misję.
Powaliłem jednego, dobra, powaliłem jednego. Ja od razu tu tamtego.
0 ma 1! Szkielet ma 0! Ale dziś mam kurwa w chuj, jakie Kongo, ja pierdolę.
Kurwa, to są same szkielety!
Ciastek musisz, kurwa. On mnie obspermił.
Kurwa, widzisz?
Wyjebało mnie w pizdu do węgorzewa.
Ciastko, uciekaj, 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 ciastko.
Naspermił mi na pysk.
Uciekaj, uciekaj na czas. Ale dymy, kurwa, kłoczek. Tam były same szkielety, debilu, ja walę w gościa 100 i mu się, kurwa, nic nie dzieje.
Ja. No to widzisz, że oni spoceni. Teraz może... A ty zajebałeś ich.
Uważaj, ciastko.
O, dał ci na pysk.
O kurwa, dobra, tam zastał mi na mordę tym żółtym ty.
Ale łeby mu walisz.
Wow, ciacho! Wow!
Ciao! Kontonkiem co zajeb.
Ulecz się. Wal se heala jak w Tibie, jak Surasio.
To nie grał w Tibie, kurwa.
Dobra, ty, zlikwidowany, dobra, ty.
To musisz się wyleczyć, kurwa.
Muszę was kurwa podnieść, tak?
Nie, już chyba nie dasz rady. W sumie nie.
O kurwa, to solówę kręcę.
Wylecz się, no.
Jedziesz, kurwa, ciasteczko z nimi. Ty musisz się wyleczyć tym twoim kongijskim, kurwa, pierdolnięciem.
Kurwa, to będzie ciężko. Ale ktoś...
Uważaj.
Do tira, do tira! O kurwa, już nie będziesz w tirze.
Uciekaj tam, do lewej, do lewej.
Kurwa.
Pierdolony! 9 HP miał! Ale nic, w sumie śmiesznie było. No i pasuje. Nara.